Cześć siemaneczko, ja jestem Jacop, a w dzisiejszym odcinku stworzyłem dla was specjalny klub. Zobaczcie, antyhipo, nie dołączajcie, jestem dowódcą. E, oczywiście jest też Pawcio, mój ulubiony kolega, jest Baruś, jest Karo dziewięćdziesiąt dziewięć. To są oczywiście moi koledzy, tylko Marta Kot, Marta Kot, a dobra, tylko A B C, nie wiem kto to. Nie? To jest bardzo dziwne. No dobra, to zagramy sobie, widzicie, mój kolega ma Pawcio, mój kolega Pawcio. Dobra, ym, którego mam zadymiarza wybrać, mordeczko?
Możesz nie wziąć.
Dobra, to szelka. Ale to są takie wysokie pucharki, bo zobaczcie, mam szesnastą rangę, nie?
Dobra, dobra.
Dobra, to wezmę może B.
Dobra, dawaj, lecimy.
Patrz.
Okej, możesz wziąć B. To ja wezmę B.
B.
Albo nie, ja wezmę Rosę takie znaczy.
No, Rosa z dobrym tankiem.
Dobra, dawaj.
No, zagramy specjalnie dla was giereczkę. Um, grajko. Um, ciekawe, czy kiedyś by, by stworzył swój kanał. To, to jest ciekawe.
Nie, raczej nie wiesz. Ja się w tym nie bawię.
A, to szkoda, no. Uważaj, uważaj, uważaj! No, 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 no luck, no luck, no luck.
Dobra, spoko, spoko.
Ale z, weź pod...
Patrz, patrz, jak to wybiła.
Pa! Widzisz?
O to chodzi.
Jestem u Pawcia.
Uważaj.
Dobra, i samu, zaraz go zabiję. Oj, chodź, po pio-, poszu...
Dobrze. Ej, już gwiezdny żeton.
Ale po, chodź, szósty kubik. Szósty kubik.
Dobra, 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 to ty możesz iść.
Dobra, to, a ty tam i...
Ojej.
O Jezu, o Jezu.
Ojej, ojej. O nie, zabili mnie.
Gość.
Uważaj, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Chcę, ale nie wiem jak.
Dobrze. Pewnie mało brakuje. Dawaj, go.
Kurczę.
Bardzo dobrze.
Ale i tak dobrze grałem, nie? Starałem się uciekać. Ale wiesz, jak się ciężko gra, jak wszyscy się na nią pocą na solo, to jest nieładnie z ich strony.
No.
Że oni się na mnie... E... Chcesz otworzyć skrzyneczkę? Otwórz mi, proszę. I tak jak dropisz Mortisa. Oj, ja bym w ten czas się wziął.
Ja dawno nie miałem postaci ogólnie.
Zobacz.
O, ja też mam. Nie,
Zobacz, Tik na trzecią moc poszedł w tej chwili.
ja nie lubię przy tym. Na razie, ja zbieram sobie.
Zobacz, ja teraz do trafienia. Brakuje mi dziesięciu postaci do wymaksowania konta.
Bierzcika.
No, ticzka.
Może zagramy z dymę, co? Piłkę.
Zadymę? Czekaj, sprawdzę jaka jest mapka.
Tam jest na przykład dobre z działkiem, czyli na przykład...
Zadyma.
No.
A nie możemy nagrodę? Czekaj, sprawdzę jaka... Um,
Nagroda jest słaba.
ja...
No dobra, no specjalnie dla... Ale wezmę jakąś mało pucharkową postać.
Jasne, dobrze.
Bo ja nie chcę tracić pucharków. A będę mógł otworzyć Big Boxa?
No ja wezmę Broka. Ja wezmę Broka. No.
Dobra, to czekaj, ja sobie...
Ja sobie zbieram akurat, wiesz.
Kurczę, ja wezmę... Na której randze masz?
Już no.
Ja wezmę Healingera. Przy okazji może bym wbił pokonał ósmą rangę. No. No to lecimy, mordeczki. Michał. O, mamy z jakimś bu. Bu jest w miarę... W... No nie, tik.
Zabity.
Pie pięknie.
Bierę, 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 bierę. Dawaj go. Dobrze. Dobra, zabiłem tarę. Bie, bierz. Go, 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 poczekaj. Ja się zajmę nią.
Je... Oh no, oh no, my luck.
Au.
Dawaj, podaj. Dobra, wal.
Dobrze.
Pierwszy, jeden zero. Super mordeczko.
No dawaj.
Musical, yeah. O nie, obie, ona mnie zabije.
Spokojnie, dobrze.
Kurczę, mnie zabiła.
O nie, tik. Serio.
Easy, prosta gierka, łatwo z wami nubami. Jestem gwiazdą gry.
Brawo.
Ale fajnie. Do tego ósma ranga. Będę mógł otworzyć Big Boxa.
Ja zbieram. Jeszcze gwiazda żetnu.
Piu!
Ile ty masz?
Czekaj. E, widzisz? Niezły koksik.
Siódmy. Dobra.
Dawaj, otwórz Big Boxa. Może sprawdźmy.
Dobra.
Dobra.
Cztery. Trzy.
Trzy. Jest! Frank!
Frank!
Franka dropnęło mojemu koledze. Widzisz? Pokaż te, teraz moim widzom. Pokaż, ale nie, pokaż tak ogólnie, wiesz, bo tylko tak mogę nagrywać.
A.
Jeszcze klejnoty dostał. Zobaczcie.
Juuu, Frank.
Dropnęłem mu nową postać. I widzisz? Ja to jestem la.
Ale kozak.
Jestem lucky, mordeczko. Frank dropnięty na łapę.
Dobra, dawaj teraz.
Dobra, czekaj, ja sobie wezmę. Dobra, spoko, pewnie. Tylko zamiast Healingera, bo sobie go wbiję.
Dawaj.
O, ja go mam...
Ale kozak.
<laughs> Widzisz?
Drugi epik.
No.
Tak dawno nie było postaci. O cholera.
No. Mam osiemdziesiąt procent jeszcze bardzo dużo baterii. A to jest nad jeszcze nie sześć minut filmiku.
Dobra, chodź na te dwie, chodź na te dwie.
Na dwie? A no w sumie ja walę double damage.
No dawaj. O nie, tam był. No spokojnie go.
Dobra, na spokojnie go kroję.
Spokojnie go.
Albo nie.
Dobra, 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 dawaj to, dawaj tą skrzynkę. O nie, gonią nas tutaj. Chcą nas zagonić.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Chcą nas zagonić.
Już mnie zagonili.
O kurde, ale blisko było.
Blisko, że cię zabili.
Uważaj, uważaj.
Widzisz? Zabiłem.
Biorę, biorę, biorę.
Dobra, trzeba go...
Nie wal go, nie wal go. Ciekawe dużo. Może jak...
Ale wiesz, że on daje, dałby nam aż trzy cuby.
No wiem.
O, czekaj, tu jest chest, to ja go sobie wezmę.
Ma ty bierz go, ja się nim zajmę.
Dobra, sztos. Dobra, dobra, trudno, używam ulta.
Dobrze.
Widzisz, osiem cubów, teraz nikt z... Nie, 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 dziewięć. Nikt z nami nie wygra, mordo, to jest już... A zaraz będzie...
No, ej, ja mam równiutkie dziesięć tysięcy. O cholera.
Łoto dziad. Ale mnie stuknie źle.
Ulala, ulala.
Jaki noob! Ulala, ulala, jesteście robieni jak, jak wasi rodzice na polach.
A, nie trafiłem, dobra.
Alleluja! Z buta wjeżdżam, jestem ministrantem, który koksuje. trzynaście, czternaście kiłów to już jest wygrana.
Dobrze, dawaj. Dobra, gdzie...
Uży, używać ulta?
O, dobra, ej, dawaj, dawaj w krzaki.
Dobra, używam.
Nie używaj, dlaczego? To się nam poka- to mi się pokazałeś.
No. Ale dobra, i tak ich zniszczymy. Dobra, ten Rico na dziewięciu cubach. Ojej, gdyśmy to przegrali, to ja bym się zabił.
Ej, ty tym młotem tak.
No, plus dziewięć na Karlu, sztosik. Ja miałem mało legla, ale easy.
Ja, ale fajny Frank.
I jeszcze można dostawać monety za to. Nie? Ty ile te, tyle dostaniesz, tyle dostaniesz tutaj.
No tak, teraz jest właśnie ten event.
Ej, którego mam wziąć? Jakie mam wziąć zadymiarza?
Czekaj.
<laughs> Hihi, like w górę. No i właśnie, czekajcie, pokażę co, czekaj, pokażę coś moim widzom, moim ulubionym. Właśnie Rico pokazuje, co musicie zostawić. Musicie lajka zostawić pod tym filmikiem, żeby był po prostu większy zasięg. No i zaraz sagiero mi zadymiacha.
Dobra.
Bu na dwunastej randze, wczoraj wbiłem.
To ja wezmę też podobne.
Weź Sarosę. Mordo, ostatnia gierka i kończymy. Okej? Mordo, ostatnia giera i kończymy, e, wiecie, odcinek. Nie bądźcie źli czy coś, że ja tam nie chcę. Ojeju, jak mnie stukła, jak mnie stukła. Kobieta malinowa. Czekaj, pójdę i zabiję tą nową lajfiaczkę jedną.
O, Wizardem, ja się zajmę Wizardem.
Dobra, ja idę po siódmego kubka. Łatwo skrojone.
E, Crow tam sobie obity chodzi.
Dobra, ja idę już ci pomóc, mordeczko moja lubię.
O nie. Au.
Oh no, fuck God. Help of me, help me, help me! Ja mam prawie zero H P.
Dobrze, to wiem.
Dobra, sztos, ja tam lecę na krółka.
O cholera. Ej, dobra, Penny się teamuje, Penny się teamuje. Ała. Au.
O, zaraz zabiję króla. Tutaj elegancko.
Team, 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 team.
Kurczę.
Dobra, idę do ciebie, idę, idę, idę.
Siema mordo, ja idę. Kurde, znowu robot.
Uwaga. Dobra, biorę taką wizarda na kratę.
A ja biorę...
Au, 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 au.
No co za podjazd, co za gnojki. Widziałeś jaki podjazd? No to jest nie fair. Leć teraz ich rozwal.
Tylko no. Spoko, spoko, spoko.
Bierz
O nie, o nie, nie, nie.
na ulcie. Nie było szans.
O,
Gdybym jeszcze może był, o dziesięć minut filmu, gdybym był i bym miał jeszcze ulta, to by się grało, ale tak wiecie, mordy, to, to jest słabe. Pamiętajcie. Nigdy... Ej, dawaj wbijamy Big Boxa jeszcze na odcinku. I takie dropiłem.
ja nie wiem.
Nie?
No, z tym odcinku, co?
No dobra, to w następnym odcinku otrzymać Big Boxa i skrzyneczkę. To Elo trzy dwa zero. Proszę też o lajki, o suba. To elo.